Witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj będzie podwójny unboxing, podwójny unboxing japońskich zegarków marki Casio. Tu mamy dwa pudełeczka, oba zegarki z serii Vintage i oba zegarki są z bliźniaczej serii, różnią się kolorem. Eee, jeden z nich to jest prezent od mojego brata na urodziny, a drugi jest takim zakupem, który zaplanowałem sobie wcześniej, ale na potrzeby tego unboxingu postanowiłem dokupić jeszcze jeden ten sam model, tylko w innym kolorze. Jeżeli ktoś będzie zainteresowany zakupem tego zegarka, to proszę o kontakt na priv i tam na pewno się dogadamy. Ale nie zwlekając, nie czekając, jeszcze zanim rozpakuję oba zegarki, to dzisiejszy reprezentant na nadgarstku to jakżeby inaczej Casio W dwieście siedemnaście H. Nie jest to seria vintage, ale jest to model, który jest bardzo w klimacie vintage. Bardzo go lubię, już swoje przeszedł, przez jakiś czas nosiła go moja żona, ale postanowiłem dokonać wrogiego przejęcia, w zasadzie wrogiego odbioru i ponownie na moim nadgarstku gości ten oto, ten oto model. Słuchajcie, rozpakuję szybko oba zegarki. Zacznijmy może od modelu C A pięćdziesiąt trzy W F kreska trzy B E F. On będzie pierwszy i to będzie, słuchajcie, prezent, który otrzymałem na urodziny od mojego brata. Ściągamy gąbeczkę, ściągamy folię i naszym oczom ukazuje się przepiękny zegarek Casio Vintage. Tak jak widzicie, jest to Casio Calculator. Jest to nie tyle replika, a jest to taki następca modelu znanego z filmu chociażby Powrót do przyszłości. Tam Marty McFly nosił taki zegarek z kalkulatorem. Był to hit lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych, a dziewięćdziesiątych przede wszystkim w Polsce. Jest to oczywiście kontynuacja tych modeli, ponieważ te z lat dziewięćdziesiątych, osiemdziesiątych nie są już produkowane. Tak jak widzicie, wyświetlacz jest ciemny, natomiast klimat no taki, taki mocno retro. Zegarek w kolorze kaki, bardzo leciutki, bardzo malutki, bardzo, bardzo delikatny. W ogóle go prawie w ręku nie czuć. Ja nie wiem, czy to dobrze będzie widać wyświetlacz, o może teraz. I może pokrótce, zanim będę opowiadał o funkcjach zegarka, to jeszcze rozpakujmy ten drugi.
I ten drugi zegareczek prezentuje się tak, kolor granatowy, a jest to model dokładnie, już e, sprawdzamy, C A kreska pięćdziesiąt trzy W F kreska dwa B E F. Czyli dokładnie identyczne zegarki, tylko w innej kolorystyce, również ciemny, negatywowy wyświetlacz. No to jest dokładnie ten sam zegarek, tak jak widzicie, tylko, tylko inna, inna kolorystyka. Tak on się prezentuje. Naprawdę bardzo, bardzo, bardzo fajnie się trzyma taki zegarek w ręku. Dawno nie miałem tak lekkiego zegarka, nawet mimo posiadania W dwieście siedemnaście H. Ten wydaje mi się jest bardzo podobnej wagi, ale sprawia takie jeszcze, nie wiem, lżejsze wrażenie podczas trzymania, podczas trzymania go w ręku. Słuchajcie, wracając do obu tych modeli, o, tak one się prezentują, możecie sobie porównać. No identyczne, tutaj mamy tylko i wyłącznie różnicę, jeżeli chodzi o, o kolor. Zacznijmy może od mm, funkcji tego zegarka. Mamy, mamy ich naprawdę, mamy ich naprawdę sporo, bo y, mamy tutaj, e, mamy tutaj kalkulator, to co jest chyba kwintesencją tego zegarka, ale może przejdziemy sobie po kolei. Ja staram się, o, złapmy ostrość, pokazać Wam, jak to wygląda. W tej chwili jesteśmy e, w trybie czasu standardowego. Mamy godzinę, minutę, sekundy i dzień tygodnia. Tutaj mamy dostęp do kalkulatora i to jest normalnie w pełni funkcjonalny kalkulator, możemy z niego korzystać. Mamy tutaj, słuchajcie, alarm, możemy sobie ustawić alarm. Mamy drugu, drugi czas, który możemy sobie ustawić dowolnie. Mamy stoper i to tak naprawdę tyle, jeżeli chodzi o funkcję tego zegarka. Możemy sobie ustawić wyświetlanie w godzinie, godziny w trybie A M P M, czyli tym takim e, trybie typowo amerykańskim. Mamy też wyświetlanie w trybie dwudziestoczterogodzinnym, tak jak widzicie. Możemy sobie e, włączyć e, tak jakby dźwięk tego zegarka, czyli przełączanie funkcji, jak i wciskanie przycisków będzie wydawało nam dźwięki. Nie mamy tutaj podświetlenia, to jest na pewno in minus dla tego zegarka, natomiast myślę, że do codziennego użytku, jako taki fajny gadżet na ręku, który też pomoże nam w odczytaniu czasu, w zupełności wystarczy, aczkolwiek nie ukrywam, że podświetlenie na pewno by się przydało, na pewno by uatrakcyjniło ten zegarek. Słuchajcie, to na pewno, jeżeli chodzi o funkcję tego zegarka. Co jeszcze mamy do, do dyspozycji na pokładzie tego malutkiego modelu? Dzisiaj mam jakiś problem, problem ewidentnie z ostrością. Jakie jeszcze, co jeszcze nam ten zegarek może zaoferować, oprócz tego, że wygląda czadowo, że ma klimat vintage, że jest następcą legendarnego modelu i naprawdę bardzo fajnie, według mnie jest bardzo fajnym takim dodatkiem Do jakichś tam codziennych stylizacji, bardziej oczywiście luźnych. No, średnio go widzę do koszuli, ale jak kto, jak kto woli. Mechanizm oczywiście kwarcowy, jest to zegarek cyfrowy. Nie wspomniałem jeszcze o automatycznym kalendarzu, który sam, sam skraca, sam skraca dni w przypadku krótszych miesięcy. Co tam jeszcze mamy, słuchajcie, ciekawego? To, o czym nie powiedziałem. Koperta oczywiście tworzywo sztuczne, pasek, pasek również, szkiełko też tworzywo sztuczne, więc tutaj wszystko, co mamy, z czego zrobiony jest ten zegarek, to tworzywo sztuczne. Wodoszczelność, nie mam, nie mamy tu chyba żadnej specjalnej informacji. Zobaczmy sobie na deklu. Jest napisane, że jest water resistant. No to ja bym się ani z nim nie kąpał, ani nie brał go pod prysznic. Nie mamy podanej e, liczbowo wodoszczelności, więc bym tutaj nie ryzykował. Tak jak widzicie, dekiel jest zakręcany na cztery wkręty. Mamy informację o firmie Casio, mamy informację o modelu, o module, jaki jest zastosowany w środku, że dekiel jest stalowy, jest wodoodporność i wyprodukowany w Chinach. Żywotność baterii producent deklaruje około, około pięciu, pięciu lat. Tak to się, słuchajcie, prezentuje. I e, kolory mamy jeszcze do wyboru. E, dostępny kolor e, taki beżowy, biało-beżowy i kolor czarny, więc jest w czym wybierać. Ja otrzymałem od brata w prezencie kolor kaki, już wiecie z moich filmów, albo możecie się dowiedzieć i oglądając, że takie militarne kolory to jest to, co lubię, więc to jest zegarek w takim kolorze militarnym, ale ten granatowy również bardzo, bardzo fajnie do mnie przemawia i również prezentuje się bardzo fajnie i wydaje mi się, że kolorystycznie jest o wiele bardziej uniwersalny, jeżeli chodzi o codzienny, o codzienny ubiór. Co jeszcze? To, o czym nie powiedziałem, a chciałem się z Wami podzielić, to na pewno wymiary tego zegarka. No dzisiaj mi to, dzisiaj ta ostrość mi szaleje. Eee, szerokość. Szerokość tej koperty to jest, to są trzydzieści cztery milimetry, wysokość to są czterdzieści trzy milimetry, eee, szerokość paska to jest deklarowane jako dwadzieścia milimetrów, ale ja jestem gotów się założyć, że tutaj raczej przy samym teleskopach, przy łączeniu będziemy mieli osiemnaście milimetrów, jak to Casio lubi w swoich zegarkach stosować. Grubość zegarka, słuchajcie, grubość zegarka osiem milimetrów. Ja wiem, że można na rynku znaleźć cieńsze zegarki, ale osiem milimetrów jest naprawdę, naprawdę fenomenalnym, fenomenalnym wynikiem. I waga tego zegarka, uwaga, to jest tylko dwadzieścia pięć gramów. Dzisiaj jest, dzisiaj jest dzień złej ostrości i po prostu Muszę z nią, tak jak widzicie, walczyć. Nie wiem, czy to wina zegarków, czy to... W sumie nie wiem, czego to wina. Tak się prezentują oba czasomierze. Ja Wam zaraz pokażę, jak one się prezentują na, na nadgarstku. Yy, przymierzę ten, ten, który jest prezentem. Tego drugiego mierzył nie będę. Tak jak wspomniałem, ten kolor yy, idzie na sprzedaż. Kto ma ochotę, kto chce ode mnie ten zegarek kupić, zapraszam. Yy, a będziemy mierzyli ten oto militarny kaki, militarny zegarek z kalkulatorem. Już widzę żołnierza trzymającego, noszącego na nadgarstku taki zegarek, który w czasie wymiany ognia przelicza coś na tym kalkulatorze w rękawicach bojowych i, i tak dalej. Na pewno. Dobra, ale mierzymy. Ta metka trochę tutaj przeszkadza w, w ubraniu tego zegarka, ale już jest, ok. Ostatnio jeszcze tutaj poprawię szlufkę i zobaczcie sobie, wygląda to w ten sposób. To jest bardzo malutki, bardzo wdzięczny zegarek. W ogóle go nie czuć na nadgarstku. Tak to wygląda. No ale nosi się go bardzo przyjemnie. No tak jak mówię, jedyny mankament, który widzę, to brak podświetlenia. Teraz w tym świetle sztucznym odczytanie godziny nie stanowi żadnego problemu. Nie testowałem tego, jak będzie to wyglądało w świetle naturalnym. No w nocy no to widzę to, widzę to słabo. No ale zobaczcie, tak to się prezentuje. Tutaj pasek, to zapięcie jest raczej z tworzywa, tak, więc tutaj o żadnych elementach metalowych poza deklem nie ma, nie ma mowy. Napiszcie, słuchajcie, co sądzicie o moim filmie, co sądzicie o tych obu zegarkach. Ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę. Zapraszam do oglądania poprzednich i kolejnych filmów. Subskrybujcie, dawajcie łapki w górę. Konstruktywnie, konstruktywnie krytykujcie, jeżeli uważacie, że coś w filmach mogę poprawić. Ja Wam jeszcze raz serdecznie za dzisiaj dziękuję, pozdrawiam, do zobaczenia, cześć.